Posłuchajcie! Posłuchajcie se lepiej kaliber czterdzieści cztery plus i minus. Plus i minus to jedyne, czym żyję. Morda w dupę, żryj kupę.
Left the channel. Libeach has joined the channel. Libeach left the channel.
N D K good
Miasto, która nigdy nie zasypia, możesz żyć tu na maksa, możesz wyjść z bólu zdychać.
R P Dong Go has left the server.
Jaki to jest głupi, śmierdzący, gówno chodzące.
Ja pierdolę.
Stara, stara skarpeta, zużyty kondom.
Ej, no ale posłuchajcie, ja wam tylko raz zaśpiewam.
Nie.
No nie, no właśnie śpiewaj ty. Śpiewasz jak jakiś kurwa pijak na dworcu.
Ale Patryk, ja lubię śpiewać.
Ale my nie lubimy słuchać.
To śpiewaj, ale nie wciskaj binda.
<laughs> Śpiewaj dla głuchych.
V has joined the channel.
<laughs> Też by usłyszeli.
Śpiewa dla głuchych.
Jaki?
Koncerty robi.
Dobra. <laughs> Słuchajcie.
Nie słychać cię. Nie słychać cię.
Pozdrawiam.
Masz też co chwilę loga?
Działa wam ten? Y, Materia czy nie?
Ta, ja eks...
Logłem, ha!
No już wariat.
Ale ruszysz się kratkę i lak.
No dokładnie.
O kurwa.
Czekajcie, Werpik przestał, śp- Werpik przestał śpiewać, to może już będzie dobrze.
O.
Cały mixtape, a to ja niby na spince i kolejny raz cię niszczę. O jedno cię proszę, durna pało, nie prowokuj. Myślisz, że wygrałeś mi?
Ja pierdolę.
Twoja racja.
Ej, chodźcie tam wyżej. Na miksa tego.
A filmiki bardziej śmieszą.
Ty Werpik zostań.
Jesteś zwykłym cwelem, jak kumpel zmienia pele. Franz Bauer bez wątpienia jest postacią fikcyjną.
Oga.
A me
Proponuję zmutować.
Słuchać mnie nowy.
Okej, good.
Co?
Wiadro, ha!
Ale ciota.
<laughs> Ale ciot.
Said Schmugros has left the server.
To jego kikło.
Dobra, to się
<laughs>